Witam serdecznie baranki na czytaniu tygodniowym. Lecimy. No nie tylko baranki, ale zaczynamy od baranka. Zapraszam na szeptanie od 5 do 10, <laughs> już tak będę powtarzała przy każdym filmiku, bo nie umiem podpiąć, przepraszam, technicznie filmików. Dobrze, kochani, tyleż lecimy. Co dla baranka na ten tydzień nadchodzący? Oczekiwanie. Tutaj jest tak jakby zasobność, czysta droga. Czy ja mogę w coś zainwestować, czy nie? Czy mogę zainwestować w uczucia, w siebie? Czyli baran inwestuje w siebie. Wydaje mi się, że na coś czekaliście, na coś czekaliście, na coś czekałyście, tak? Tutaj jest tak jakby zakończenie jakiejś walki, ale chcecie zainwestować w siebie. Może być awanturka, słuchajcie, znaczy awanturka, może was ktoś chcieć oszukać na pieniążki i uważajcie, bo tu może być właśnie tu może być jakieś przecięcie z tego tytułu, drogie barany. Natomiast tak jakby energetyka nie jest zła, bo tu się pokazuje, że baran chce zainwestować w siebie lub w swój wygląd, tak? Natomiast tak jakby coś się odwleka, jeżeli zabieg może się nie odbyć, jeżeli jakaś praca, to ona tak jakby w tym tygodniu to jest tak jakby barana paliło, bo to jest diabeł i dziewiątka denarów, czyli tu jest pasja. Jeżeli chodzi o pracę, to tu jest pasja, tym bardziej, że wiecie, że na tym zarobicie, zyskacie. Natomiast tak jakby nie wylejcie dziecka z kąpielą, nie przyspieszajcie niczego, bo może się okazać, że dopiero pod koniec tygodnia będziecie mogli z czymś zacząć. I ja bym zaczekała sobie cierpliwie, bo dopiero przyszły tydzień przynosi bardzo fajne wiadomości i rozwiązania, więc tak naprawdę to, co do czego się tak bardzo palicie, może się przedłużyć troszeczkę, tak? Natomiast może być wiadomość, że coś się przecina, aczkolwiek to się nie przecina, to nie będzie prawdziwa wiadomość, bo tutaj w przyszłym tygodniu zaczynacie tak jakby działać w tym, o co Wam, kochani, chodzi, ale tu już widzę, że jesteście zapaleni. Dla tych, którzy szukają pracy, pracę znajdziecie i to pracę z pasją, bym powiedziała, natomiast długo nie popracujecie, bo tu się pokazuje 9 miesięcy. Od 5 miesiąca to jest jakaś walka, tak, walka i to jest tak jakby za dużo obowiązków, ale przez ten czas zarobicie sporo kasy, bo tu się pokazuje, że odkładamy, tak, jest ta czwórka denarów, jest ta dziewiątka denarów, więc odkładamy, jest to praca, gdzie warto popracować nawet miesiąc, dwa, bo ona daje jakieś spore zaplecze dla Państwa. Jeżeli chodzi o osoby samotne, to ja bym powiedziała, że <clears throat> możecie spotkać kogoś oszukanego, kogoś z trygonu ziemi, może być to byk, moi drodzy, ale może być to poraniony bliźniak, tak, bo też mi się tu pokazuje, aczkolwiek ogólnie trygon powietrza i trygon wody, natomiast trygon wody jest bardzo fajnie nastawiony do Was. Tutaj to wiecie, tu jest no diabeł, Diabeł, ogień i woda, jak to się mówi tutaj, to będziecie się po prostu, no tutaj jedno drugiego nie zgasi, jedno nie wyparuje, a drugie się nie przygasi, tylko tutaj się może dziać, natomiast nie jest to związek na lata. Jest to coś, co warto przeżyć, natomiast tak jakby nie jest to związek na lata, nie pokazuje się, pokazuje się, że z tego tytułu też kiedyś w przyszłości mogło być problemem. Dla osób zajętych, jak to się mówi, w związkach, pokazuje się zakończenie jakiejś walki i tak jakby postawienie na siebie, tak, bo ja potrzebuję postawić na siebie i na stronę materialną naszego związku, tak, naszego związku, mojego życia, bycia, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Jeżeli chodzi o zdrówko, drogie baranki, to tutaj mamy tak jakby, tu się jakiś zabieg może nie odbyć, tutaj są chore stawy, tutaj jest tak jakby kręgosłup, ale tutaj boli coś w przeponie, może być to woreczek, może być wątroba, trzustka, no coś tutaj się, kochani, zadziewa i tak jakby, ale jest też na czakrze serca, więc zwróćcie na to, kochani, uwagę. Może być zgaga, ale jednocześnie może być nadciśnienie, tak, bo tutaj czasami diabeł o tym mówi, więc zwracamy na to, kochani, uwagę. Dziękuję, baranki, bardzo mocno. Lecimy, byczki. Co też dla byka na ten tydzień? Karty przygotowałem, zaraz zobaczymy, potachlujemy. Potachlujemy od i tak. Dobra. Co dla naszych byczków? Nie wiem, chyba w całej Polsce taka pogoda, co? Bo tutaj u nas to tak niebo płacze, że ojojoj, to od wczoraj, od wieczora nie chcę przestać w ogóle nawet na chwilę. Ja już przepalałam normalnie w piecuchu dzisiaj rano, bo chłodniawo, 12 stopni. No, a mamy jeszcze lato, tak? Jeszcze lato trwa, więc lato trwaj. Dobra, co dla naszych byczków? Lecimy na ten tydzień. No i byczki, tutaj trzeba uważać, bo tu idą wiadomości, odkrywają się olbrzymie tajemnice, które tak jakby pogrzebią coś lub kogoś, tak jak, oj, tutaj jest takie troszeczkę cięższe macie te karty, chociaż tutaj w pracy sobie poradzicie, tutaj jest nadciśnienie, tutaj się budujecie. Powiem tak, kochani, jeżeli macie romans z żonatym, tak, z żonatą, z żonatym, z mężatką, z żonatym, no to tutaj, kochani, uważajcie, bo tutaj nie dość, że zostanie to pogrzebane, nie zostaniecie wybrani, bo tu się pokazuje, że tu zostaje coś pogrzebane, tutaj nie ma spełnienia, tutaj jest tak jakby macie się budować na nowo, macie zostać przy domu, tak jak to się mówi, przy swoim domu. Jeżeli chodzi o osoby samotne, no to spotkacie, ktoś tu może smolić cholewki, żonaty, zamężny, a przede wszystkim zajęty, tak, osoba, która jest w związku, może tutaj spróbować Was zaatakować, natomiast nie sądzę, żeby to było dobre, bo tam jest obok dziesiątka mieczy i dziesiątka buław i tutaj tego spełnienia nie będzie. Jeżeli chodzi o związki, drogie byczki, to tutaj się pokazuje, że też jest jakaś daleka droga. Tutaj są jakieś animozje, tutaj chodzi o jakąś starszą osobę w rodzinie i tutaj na tym polu o kogoś starszego, o coś co, lub o jakąś sytuację, która od dawna nie może znaleźć rozwiązania, to tutaj się kłócicie, jest tutaj troszeczkę awanturek, tutaj jest jakiś problem, czy to jest rodzinny, czy to jest z partnerem, z partnerką, ale może być rodzinny, bo mamy tą kapłankę, ale pewne rzeczy się odkrywają, moi drodzy, w tym tygodniu, niekoniecznie specjalnie dobre, tak, natomiast co wy z tym robicie? Podchodzicie jak królowa buław, podchodzicie właśnie z gwiazdą i jeżeli podejdziecie jak ta, znaczy jak, przepraszam, jak królowa buław, podchodzicie na wesoło, nie pokazujecie tego, że was ubodło coś, że coś was zabolało, a tak naprawdę koniec waszej energetyki to jest królowa mieczy, czyli osoba sprawiedliwa, dobrze podchodząca do tematu, tak jakby przyjrzycie się temu, ale myślę, że tylko się przyjrzycie i dopiero w przyszłym tygodniu jest tutaj jakiś atak, jest jakaś odpowiedź, jest tutaj odzew na to, co usłyszycie, to co odkryjecie. Nie będzie, słuchajcie, są rzeczy, które nie będą cudowne, nie będą wspaniałe, ale one mają się odkryć, one mają właśnie takie być, wy musicie tu wypowiedzieć się, bo to wam da tą gwiazdę, tak jeżeli jesteście z trygonem wody lub z trygonem ognia, no to kochani, tutaj niestety właśnie z tymi osóbkami, z tych trygonów może tutaj być jakieś tarcie, coś się odkrywa lub tak jakby ktoś ma do was pretensje o coś, że chodzi o dom, coś związane z domem, ale jednocześnie coś związane z emocjami lub chodzi o wyjazdy, przyjazdy lub nie ma, że ktoś nie jest obecny, tak, ale tutaj się odkrywają jakieś brzydkie tajemnice, dosłownie brzydkie, tak mi się wydaje przynajmniej, ale tutaj wy stajecie jako, ogólnie podchodzicie do tego jak królowa mieczy, czyli tak jakby bardzo mieczowo, zdroworozsądkowo, ale jednocześnie dzięki temu to jest tak jakby spadł wam jakiś ciężar, bo to jest tak jakby podejrzewałem, podejrzewałam, także coś się przy tym domu, odnośnie domu, odnośnie moich relacji, odnośnie tego, jak do siebie podchodzimy, tak odnośnie tego naszego spełnienia, coś tutaj nie grało i tutaj tak jakby podchodzicie, dowiadujecie się, ale podchodzicie zdroworozsądkowo i później tak jakby spada z was, to dosłownie z was spada, bo wchodzicie w gwiazdę i w królową buław i na przyszły tydzień w trójeczkę kielichów, czyli tak jakby dajecie upust sobie, tak jakby tym sytuacjom, ale są to sytuacje, które oczyszczą się na waszą korzyść, moi drodzy, pamiętajcie.
O tym. Jeżeli chodzi o pracę, no to w pracy, tak jakby jeżeli szukacie, to prawdopodobnie mężczyzna będzie osobą przyjmującą, taka nawet jeżeli nie mężczyzna, bo jest zaprzyjaźniony z kapłanką, z bardzo mądrą personą, to tak jakby ta gwiazda czeka na Was, czyli macie szansę, że do 3 tygodni będziecie pracować, będziecie zatrudnieni w nowej firmie. Jeżeli chodzi o zdrówko, mamy tutaj ciśnienie, totalny spadek taki, pokazuje się, że poprzez tak jakby poprzez energetykę słowa, czyli plotki, jakieś pomówienia, tutaj coś tutaj się zadziewa i to są plotki ze świata, tak zbieracie to i nie możecie, tak jakby, ja bym powiedziała, że w drugiej połowie najbardziej nie możecie tak jakby tego przegryźć w jakiś sposób i tutaj te zdrówko, ta energetyka u Państwa siada, ale później jakoś tak jakby, nie wiem, piątek powiedzmy, piątek wieczorem, to jest tak jakby siadam sobie przy kawce, czy siadam sobie przy lampce wina i po prostu układam to tak, układam, bo tak to nie, tak to nie, tak to tak i sobie układam, segreguję i tutaj bardzo ładnie byk sobie z pewnymi rzeczami poradzi. Natomiast byczki, nie wchodźcie w romanse, nic to Wam nie da. Mało tego, jeżeli jesteście w romansie, jesteście ze znakiem wody lub jesteście z trygonem ognia, czeka Was po prostu tutaj, no tutaj się coś odkrywa, tutaj może być tak, że tutaj ktoś przyjdzie, ktoś Wam coś zarzuci, tak, bo tutaj pokazuje się ta królowa mieczy do Was bardzo, ona jest od Was odwrócona, ale ona jest nastawiona na to, żeby coś udowodnić. I to wszystko, co mówiłam o Was, że to Wy odkrywacie jakąś tajemnicę, to też może być tak, że jeżeli jesteście w związku takim obocznym też jednocześnie, no to może się tutaj Wam dostać po uszach, kochane byczki, ale mam nadzieję, że nie jesteście, że większość z Was nie jest. Natomiast wchodzicie w energetykę trójki kielichów, co by nie było, bo tu się pokazuje, że sytuacje z tego tygodnia, one tak jakby czyszczą, one zawalają, bo dziesiątka już jest ostatnia, tak? Dziesiątka buław, czyli koniec, już więcej nie mogę, tak? Dziesiątka mieczy, coś zostaje pogrzebane, coś zostaje odkryte. Tutaj są słowa, ale jednocześnie, drogie byki, jeżeli jesteście paniami, w szczególności paniami, chociaż są panowie z damską duszą, więc tak jakby macie tutaj awantury z przełożonym, z przełożoną i na to bym uważała, chociaż nie widzę, żeby tutaj żeby to coś kolidowało Wam z pracą strasznie mocno. Tyleż byczki kochane, pozdrawiam serdecznie. I lecimy bliźnięta. Co dla naszych bliźniąt? Co dla naszych bliźniąt? Zaraz zobaczymy. Co tam dla naszych bliźniąt? Co dla naszych bliźniąt na ten tydzień?
Zobaczmy, co też bliźnięta nasze. Dobra. Energetyka bliźniaka na ten tydzień. Sprawiedliwość. Kochankowie, czwórka denarów i czysta droga. No nieźle, energetyka jest dobra, dobra, coś się tu wyrównuje, dobra, będę wykonywał, wykonywała, dokonywała wyborów, ale coś trzymam w garści, chodzi o kasę, kasę, dobra jakieś materialne. Jeżeli chodzi tutaj o uczucia, no to dla samotnych odkrycie czegoś pięknego, ja bym powiedziała, i tak trzymać, słuchajcie, szukać, szukać, rozglądać się, szukać, szukać i jeszcze raz szukać, bo tu się pokazuje, że znajdziecie dla domu i idziecie w coś. Tutaj awantura, słuchajcie, nie prowokujcie awantur z trygonem wody, bo tu się pokazuje, że będzie wielka awantura o pieniądze, tak może być w przyszłym tygodniu. Natomiast w pracy walka, bo tu się pokazuje tak jakby nie ma równego dawania i brania, nie ma tutaj jakiegoś złotego środka, nie ma dobrego podejścia i tak jakby poprzez to jest, tutaj jest o pieniądze, jest jakaś awantura w pracy o pieniądze, o tak jakby obroty, nie wiem o co chodzi, ale w szczególności z trygonem wody. Uważajcie, bo tu może być coś i to chodzi o duże pieniążki. O duże pieniążki, o duże dochody, o duże inwestycje, nie wiem o nie, kochani, ale na to zwróćcie uwagę. Natomiast energetyka wasza jest przepiękna. Pierwsza połowa dla was po prostu, ja bym powiedziała, że do środy, to co zrobicie do środy w tym tygodniu, no to czeka was wielki sukces w przyszłości. Naprawdę czeka was wielki sukces, natomiast tak jakby warto posłuchać, bo tu się pokazuje, że chcesz, bliźniaku, działać sam, ale nie działaj sam, bo przegrasz, bo tu się pokazuje piątka mieczy, że później z czymś walczysz, później uciekają jakieś zasoby, nie ma czegoś, tak? Więc na to zwróć bardzo mocno uwagę. Słuchaj, bo to jest praca zespołowa. Szóstka denarów, szóstka denarów, tutaj tak jakby i to umiarkowanie pokazuje, że powinniśmy wszystko wyważyć. Jeżeli chodzi o zespół, to pracujemy w zespole, łatwiej Wam teraz tak będzie. Jeżeli chodzi o osoby samotne, zielone światełko, ja bym powiedziała, że przez cały tydzień, ale najbardziej, żeby znaleźć kogoś do serca, to pokazuje mi się, że do środy. Macie tutaj wybór, macie też pannę, macie bliźniaka, macie wagę, słuchajcie, macie kogoś troszeczkę pokrzywdzonego, takiego pokaleczonego z podróży, z trygonu ognia, ale też warto zainwestować, bo z tego tytułu będzie dom, będzie czysta droga, można, słuchajcie, coś tutaj stworzyć. Jeżeli chodzi o związki, to jest tak jakby wyrównanie nareszcie energii, dokonanie jakiegoś wyboru, ale tu też się pokazuje, że partner, partnerka chce tak jakby uzurpować sobie na coś, natomiast wy wiecie, że nie możecie sobie na to chwilę pozwolić, ale powiem tak, ogólnie macie przepiękne karty, bo tak, dom szczęśliwy, dom spokojny, czyli wraca zadowolenie, równowaga, Wraca równowaga już od początku tygodnia. Tutaj po jakimś przesileniu coś się zaczyna dobrego dziać. No macie koło fortuny, macie czystą drogę, macie dom spokojny, tu jest transformacja. Odkrywają się jakieś tajemnice, tak, lub jesteście nośnikiem tajemnic, moi drodzy, bo to też może być, że coś ukrywacie przed światem, chcecie coś ukryć bardzo głęboko. Natomiast powiem tak, kasowo nieźle, emocjonalnie bardzo fajnie, bym wręcz powiedziała, ale tutaj jest taka wasza odwieczna walka, jeżeli chodzi o pracę. Tak jakby walczycie dla zasady, nie wiem po co, bo tracicie przez to pieniądze, bo ta czwórka denarów to jest tak jakby tracę, tak? Niby zyskuję, niby coś tam mam w garści, ale już kłócąc się, awanturując, mając swoje wizje dla zasady, ja już coś tracę, tak? I musicie się nad tym, kochani, zastanowić głęboko. Jeżeli chodzi o zdrówko, moi drodzy, kręgosłup, kręgosłup, jeszcze raz kręgosłup. Mamy tutaj, kochani, ciśnienie, ciśnienie, ale jednocześnie pokazują się stawy, zawroty głowy. Zwróćcie na to uwagę i jeżeli chodzi tutaj o główkę, bo w szczególności tu chodzi o zawroty głowy, żeby nie okazało się, że naprawdę trzeba będzie skorzystać z porady lekarza, ale o ile już nie trzeba, bo pokazuje się, że jeżeli pójdziecie, to tak naprawdę szybka będzie, tak jakby szybkie ułożenie planu leczenia dla Was, moi drodzy. Także tak to widzę. Nieźle, bliźniaki. Powiem tak, dużo tajemnic. Bliźniak korzysta w tym tygodniu bardzo mocno ze swojej intuicji, ale bliźniaku, nie walcz z nią. Jeżeli masz już korzystać z tej intuicji, to z nią nie walcz, bo tu się pokazuje, że raz idę, jestem zharmonizowany, zharmonizowana, a za chwilę pokazuje się dwoistość mojej duszy, mojej natury, bo jest kapłanka i piątka mieczy i już walczę sam ze sobą i tak naprawdę nie wiem, czego ty, bliźniaku, będziesz chciał od świata, od samego siebie, ja bym powiedziała, bo tu nie ma fizycznej osoby, z którą byś walczył, naprawdę. Nie pokazuje mi się ktoś fizyczny tak naprawdę, ale później jest musisz uważać z tą walką, musisz uważać z tym, co mówisz, z tym, co robisz, bo tak jakby nie będzie, jeżeli nie będzie równego dawania i brania, to w przyszłym tygodniu wchodzisz w energetykę śmierci. Tam jest śmierć, tutaj jest tak jakby śmierć, dziewiątka denarów i piątka buław, czyli będziesz bił się z myślami, będziesz bił się z myślami sam ze sobą lub będziesz walczył sam ze sobą. Tak jakby ktoś ci coś mówi, a ty do ciebie tak jakby nie dochodzi, tak nie dochodzi, a tutaj chodzi o zespół, drogie bliźnięta. Także tyle, pozdrawiam serdecznie. No i cóż, do kolejnego czytania. Pieniążka ci nie zabraknie, także nie jest źle. Albo podstaw do zarobienia bez komfortu. Macie na płaszczyźnie materii macie super, w miłości macie super, z emocjami macie Z emocjami trzeba się niestety zastanowić nad tym, gdzie się chce uderzyć i trzymać się tego wilka, nie tego złego, tylko tego dobrego. Trzeba pokarmić tych dobrych energii i emocji, kochani. Także tak to widzę. Pozdrawiam. Dobrze zrobiłam? Poczekajcie. Baran, byk, bliźniak. Tak, trzy znaki. To jeszcze nie. To zrobię jeszcze czwarty, zrobimy jeszcze raczka. <laughs> Ojej, ojej. <clears throat> Iza, dobra, zrobimy trzy filmiki po cztery znaki. Dobra, to lecimy jeszcze raka. Co dla naszych raków na ten tydzień karty przygotowały. Jakież tutaj energie. Lecimy. Co dla raczka? Co dla naszych raków? Cesarz, zawieszenie, wisielec, umiarkowanie i coś mi tutaj spadło i wymiana wiadomości. No dobra, no to nie jest źle. Czyli ktoś coś zawiesił, ktoś z czegoś zrezygnował i tu się pokazuje, że zostaje rak poinformowany o tym, że coś zostało zawieszone lub coś się zadziało, coś się mogło zadziać, nie wiem, z kończynami u partnera, partnerki, bo tu się pokazuje bardziej partner, partnerka, tak, także coś tutaj się może wydarzyć, albo coś się odwiesiło, tak, coś chociaż nie, bo tu jest walka. Tu jest walka i kochani, dlaczego jest ta wieża? Ja tutaj sobie wyciągnę, dlaczego jest ta wieża? Słuchajcie, w emocjach. Chodzi o pieniążki, czyli tutaj będzie chodziło o jakieś pieniądze, moi drodzy. <clears throat> Kradzież, trzeba uważać. Tutaj mężczyzna nie może zarobić, mężczyzna nie może zarobić, tak? Lub tak jakby, ale to są wiadomości, bo to idzie do Was. Ale powiem Wam, kochani, tak, że dla samotnych zostawiłabym wszystko do czwartku. Od czwartku bym powiedziała, że tutaj coś tak jakby drgnęło w emocjach, coś by drgnęło w uczuciach. Tutaj można się pokusić o kogoś, o jakiś romansik, o jakiś flircik, flircik internetowy, takie SMS-owe, telefoniczny, tak, no tutaj jest, że ktoś tutaj, ktoś na Was czeka, tu z trygonu ognia i z trygonu wody też ktoś na Was tutaj strasznie mocno czeka, Wy jesteście niesłychanie energetyczni dla tej osoby, bardzo, bardzo mocno, ale poczekajcie, dajcie sobie do tego czwartku, dajcie sobie spokój, bo pokazuje się, że do czwartku będziecie tutaj walczyć jakieś pieniążki, tutaj będziecie komuś pomagać, tutaj będziecie z kimś o coś walczyć, tutaj się tak jakby coś zadziewa odnośnie pracy, nie wiem, czy u Was, czy u partnera, chociaż tutaj tak jakby ktoś wycofuje się z czegoś, co powiedział wcześniej, tak, bo to jest tak jakby wycofuje się lub coś się zawiesza, moi drodzy, i na to zwróćcie bardzo mocno uwagę. Natomiast dla tych, którzy już tą pracę mają, bo to jest tak jakby podjęłam tą pracę, tak, a byłem w jakimś zawieszeniu, to tutaj mamy ósemeczkę denarów i słoneczko i jeszcze trójeczka denarów, czyli tworzenie nowe pomysły, to tutaj nie jest źle, ale tak jakby jeżeli bardziej bym powiedziała, że tu będzie chodziło o partnera, partnerkę i tutaj będzie chodziło o związki stałe, tutaj może być jakiś Problem z pieniędzmi lub coś po prostu tak jakby na coś partner, partnerka będzie musiał wydać i tutaj jest takie poinformowanie Was, bo to jest wymiana wiadomości, czyli dostajecie takie wiadomości. Jeżeli chodzi, słuchajcie, ogólnie o cały tydzień, to tutaj tak jakby będą wiadomości średnie, jeżeli chodzi o pracę, o coś nowego i tutaj, ale powiem tak, zostawcie to samemu sobie, niech to sobie idzie. Zostawcie, tak jakby nie dopytujcie się, nie dopytujcie się, nie bójcie się przede wszystkim, bo tu się pokazuje, żeby się nie bać, tak? Tutaj jest, mamy tą wieżę, mamy tego wisielca, ale nie bójcie się, bo tu się pokazuje, że ten as denarów, ten cesarz, bo to jest tak w szczególności dla tych, gdzie zatrudnieni są przez Pana, tak przez Pana, bo to jest mężczyzna, chociaż może być kobieta o damskiej, o męskiej duszy. Ja mam taką w tarocie na przykład, to ja jestem cesarzem, więc tak jakby chcę Wam powiedzieć, że poczekajcie, bo tu się pokazuje, że coś się zawiesza, tak? Tak jakby te informacje od poniedziałku do środy, one będą średnie odnośnie pracy, tworzenia pracy, jakości pracy lub coś się zadzieje w tej pracy, tak? Ale to są wiadomości, które do Was idą. Natomiast zostawcie, tak jakby nie walczcie, nawet nie walczcie ze sobą odnośnie rozmowy, bo tu się pokazuje, że kurde, no to ja już tutaj, ja już się boję czegoś, bo coś się nagle zawaliło, bo coś się nagle zawiesiło, bo ktoś odszedł, czy coś się zadziało, tak, ale nagle nie bójcie się, bo dla Was wchodzicie w równowagę już w drugiej połowie tygodnia, macie tą dwójeczkę buław, macie umiarkowanie, słoneczko i już normalną wymianę wiadomości, czyli nie jest, kochani, źle, tylko ta pierwsza połowa tygodnia jest taka sobie średnia, bym powiedziała, w wiadomościach. Jeżeli chodzi o zdrówko, moi drodzy, no to tutaj troszeczkę trzeba będzie uważać, szczególnie w pracy, tak, bo tu się pokazuje, że w pracy może się coś zadziać, może się coś zadziać, tak? Tutaj mogą być jakieś wywrotki, tu są zawroty głowy, tutaj są nerwobóle, bóle jakieś, ale coś tutaj może być. Tutaj uważamy, bo możemy paść na kolana, dosłownie i w przenośni, tak? Także zwracamy, czy nie idziemy głodni, żeby cukier nie spadł, tak? No bo walniemy na te kolana, to są te omdlenia, ale jednocześnie może zadziać się coś z jakąś częścią ciała, jeżeli chodzi o nasze członki, ręce, nogi. Coś tutaj się może, słuchajcie, dziać, albo może być, no nie wiem, może być tutaj zawrót głowy, tak, możecie tutaj mieć zawroty głowy, ale chodzi to, będzie to miejsce waszej pracy, tak, dla tych, którzy siedzą w domciu, dla tych, którzy siedzą w domciu, ale na przykład pracują sobie, idą do kuchni pracować, to uważajcie w tej kuchni, żeby coś tam się nie zadziało, być może się o szafkę walniecie, nie wiem, o co chodzi, tfu, tfu, nie życzę nikomu, niech co złe w ziemię wchodzi, a co dobre tylko z kart, kochani, do was przychodzi, więc tak to Widzę. Natomiast tak, wielka szansa na poznanie kogoś, tylko że tutaj jeżeli by miałoby chodzić w pierwszej połowie, no to znaczy tak, dla żon, dla zajętych, dla tych zajętych, ta druga połowa, mimo że jest perfekt dla samotnych, to tu się pokazuje, że zawieź swój sprzęt, kobieto, mężczyzno, na haku i nie używaj go, bo tutaj jest tak jakby jest wymiana wiadomości, że kogoś chcecie poznać, że po coś idziecie lub się dowiadujecie, że partner, partnerka kogoś poznał, tak, bo tu się pokazuje tak jakby, nie wiem, poprzez kartę, poprzez wyciąg, poprzez coś takiego, że tutaj gdzieś zostało wydane, nie tam, gdzie potrzeba. Natomiast ja bym powiedziała tak, powstrzymajcie swoje języki. Jeżeli podejrzewacie kogoś, to powstrzymajcie swoje języki, ale jeżeli idziecie sami, wchodzicie w tą dwójkę buław i dokonujecie tego wyboru, no to uważajcie, bo tutaj też jest wymiana i będą oczy, które mogą was, kochani, zobaczyć. Tyleż, moje raczki kochane, macie w pracy w drugiej połowie macie zielone światełko. Tutaj tak jakby jest harmonia, równowaga, wiadomości się naprostują. Pierwsza połowa tygodnia bardzo średnia, jeżeli chodzi w szczególności o urzędy, jeżeli chodzi o osoby, gdzie musicie się gdzieś tam skonfrontować z tymi osobami, to pierwsza połowa to jest jedna ciągła walka, więc na to zwracamy, kochani, uwagę, ale już za to druga połowa i wejście w energetykę przyszłego tygodnia, kochani. Tak trzymać. Pozdrawiam serdecznie. Do kolejnego czytania. Hej, pa.